Witam Państwa bardzo serdecznie. Odrobina autentycznej radości każdego dnia. To są spacery po królewskim pustkowiu. To są spacery po polanach, łąkach, prawda, po lesie, po górach. Coś fantastycznego, naprawdę. Można złapać prawdziwej chęci do życia, no ale potem znowu trzeba wrócić do tego świata zaplutego fałszem. No niestety. Nic, drodzy Państwo, z tym już zrobić nie możemy. Obejrzałem sobie, drodzy Państwo, przypadkiem taki dokument socjologiczny w gruncie rzeczy. Socjologiczno, nawet może nie psychologiczny, no może w niewielkim stopniu. W każdym bądź razie dokument ten dotyczył instytucji małżeństwa. Muszę powiedzieć, że bardzo ciekawie został zobrazowany problem małżeństwa. I ten problem małżeństwa, no tego szlachetnego związku zawieranego, drodzy Państwo, przecież przed Bogiem składana jest przysięga, prawda? Wierność do końca, wielka miłość, romantyczne uczucie, jak to zawsze bywa, szczęśliwe rodziny mają być tworzone. W istocie, no, o tym się jakby nie mówi, albo te media mainstreamowe nie informują społeczeństwa, jak wielka jest tragedia i porażka także instytucji małżeństwa, jak wielu, prawda, ludzi, którzy zawierają te związki małżeńskie, się rozchodzą. Dochodzi do tych rozwodów. To jest oczywiste, że my o tym wiemy, znamy ludzi, którzy tam oczywiście się rozwiedli, rodziny się rozpadły. Czasem to jest wielka tragedia. Ja też jestem, drodzy Państwo, rozwodnikiem, ale ja się rozwodziłem już dawno temu, ponad 20 lat. To może troszkę też dzisiaj o tym opowiem, ale zanim, drodzy Państwo, przejdę do tego wątku z mojego życia, to chciałbym zasugerować, że facet, generalnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o małżeństwo, gdy to małżeństwo się rozpada, facet stoi na przegranej pozycji. Ten dokument, który sobie oglądałem, statystycznie oczywiście rzecz ujmując, w wielu przypadkach, a niekiedy nawet w W 100% przypadków to facet jest, drodzy Państwo, pokrzywdzony. Facet jest ofiarą kobiety narcystycznej, arbitralnie, prawda, egoistycznej kobiety, która do tego jest mściwa i zdolna do wielu, wielu naprawdę zachowań, które umniejszają kwestii godności. Ja tutaj, drodzy Państwo, nie chcę sugerować, że każda kobieta jest taka, czy każdy mężczyzna jest taki, bo wina za rozpad związku, generalnie rzecz biorąc, leży po jednej i po drugiej stronie. Ale tego aspektu nie będziemy poruszać, bo on nie będzie nas interesował. My nic jako społeczeństwa, jako cywilizacja o miłości nie wiemy. To jakże moglibyśmy myśleć na przykład o tym, że zbudujemy jakiś, nie wiem, szczęśliwy związek, gdy w gruncie rzeczy świat pokazuje nam, że tej miłości na świecie jest w ogóle bardzo mało. Gdzie by tutaj jeszcze myśleć o tym, że jakakolwiek miłość w takim szerokim rozumieniu, do którego ja się zwracam, miałaby się odnaleźć w związku małżeńskim. Związki małżeńskie w wielu przypadkach to są po prostu martwe związki, utrzymywane przy życiu bardzo często w takim modelu korporacyjnym. Rodzina to jest ta malutka korporacja związana kredytami przeróżnymi, prawda, bardzo często mieszkanie kupione przez małżonków albo przez małżonka. Takie rzeczy się, drodzy Państwo, dzieją, jeśli chodzi o małżeństwa, małżeństwa martwe, zepsute, ale są też małżeństwa porządne, ja nie twierdzę. Ale teraz, drodzy Państwo, gdy dochodzi do rozwodu, prawda? Bo mówimy tutaj teraz, dojdzie do rozwodu, do rozpadu takiego małżeństwa. I tutaj ten facet, statystycznie rzecz biorąc, ja już mówię, na przykład w 100%, drodzy Państwo, przypadków, gdy dochodzi do rozwodów, na przykład tam rocznie jest, no powiedzmy 60-80 tysięcy rozwodów. Jeszcze nigdy się nie zdarzyło, że kobieta płaciłaby alimenty na faceta. Tak się jeszcze nie zdarzyło, to ta sytuacja to jest ten 100% potwierdzonych przypadków, że takiego osobnika, który by dostawał alimenty od byłej żony, nie ma. Facet zawsze, albo w wielu przypadkach, statystycznie rzecz biorąc, Te alimenty na żonę bardzo często musi także zapłacić, tym bardziej wtedy, gdy ona jest na przykład bezrobotna, albo że obniżył się status jej życia, bo to zawsze na to patrzymy w przypadku takich rozpraw sądowych, rozwodowych, gdy do tego dochodzi, prawda? No, obniżył się status życia kobiety, a ona żyła na wysokim poziomie, na przykład, bo mąż prowadził firmę, dużo zarabiał, więc rozwód doprowadził do tego, że jej stopa życiowa, no powiedzmy, spadnie, zmniejszy się. Wtedy mężczyzna, no, musi oddać, prawda, pieniążki kobiecie, żeby sobie żyła wygodnie. W drugą stronę się to nie zdarza. Do tego dochodzą jeszcze alimenty na dzieci, jak są dzieci, a dzieci bardzo często też są. Dzieci stają się poniekąd, drodzy Państwo, kartą przetargową, zakładnikami, w szczególności tych matek, bo oczywiście też nie mówię, że w 100% przypadków, ale takie rzeczy też się zdarzają, że prawda, to dziecko zostaje przy matce, sądy w dalszym ciągu nie są skore do tego, żeby przyznawać opiekę ojcom, mimo że nie ma żadnych badań takich, które stwierdzałyby jednoznacznie, że to akurat kobieta jest lepszym opiekunem, rodzicem, wychowawcą, nauczycielem. Więc taki mężczyzna, drodzy Państwo, dostaje naprawdę po kieszeni, a jak mu się tam oczywiście, jak mu się nie ułoży ta sprawa tak, powiedzmy, przychylnie dla niego, czy rozwód nie będzie polubowny, tylko ta kobieta zdecyduje się go wydoić, no to facet naprawdę może popaść w depresję. Alimenty na żonę, alimenty na dzieci, dodatkowo jeszcze opieka nad dzieckiem, bardzo często tam raz w miesiącu czy dwa razy w miesiącu, jak się żona zgodzi, a jak się nie zgodzi, bo różne rzeczy mogą się wydarzyć w tej sytuacji, no to ta kontakt z dzieckiem będzie dodatkowo jeszcze ograniczany. Takie sytuacje też się zdarzają. Jeśli mężczyzna, drodzy Państwo, wniósł, że tak to ujmę, w posagu do małżeństwa mieszkanie, które stało się własnością tego małżeństwa, chyba że się ktoś zabezpiecza w przypadku, powiedzmy, jakiejś tam intercyzy, to też się zdarza bardzo często, ale jeśli tego nie zrobi, bo liczy na to, że związek będzie uczciwy na przykład, to się okazuje, że mieszkanie zostaje zapisane sądownie na kobietę. Facet traci po prostu mieszkanie, bardzo często dochód, prawda, w zależności od tego, jaki miał. Być może także depresja, w którą wpada w tym momencie, gdy dochodzi do takiego rozwodu, powoduje, że on Upodlony, prawda, zaczyna sięgać po przeróżne środki, używki. Dochodzi do wielu, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale nawet prób samobójczych. Tak, takie sytuacje też się zdarzają, bo nagle się okazuje, że mężczyzna musi w głównej mierze pracować na kobietę, na dziecko. Sam dodatkowo musi utrzymać swoje drugie życie. Bardzo często dochodzi do spadku dochodów, bo facet, który wcześniej pracował na rodzinę, miał więcej ambicji, chciało mu się to robić. Potem, gdy to się rozpada, ten związek, facet oczywiście staje się sam swego rodzaju katastrofą dla siebie. Te koszty obciążenia jego wówczas po rozpadzie małżeństwa są bardzo wysokie, niekiedy przerastające w ogóle możliwości utrzymywania się przy życiu, bo on musi utrzymać i kobietę, i dziecko, prawda, stracił mieszkanie, musi zbudować swoje życie na nowo. Nie jest już taką atrakcyjną partią dla innej kobiety, samicy, no bo to jest rozwodnik, być może porzucił rodzinę, jest alimenciarzem, więc taka partia dla zbudowania nowego związku, prawda, w przypadku tego mężczyzny, to już ta partia nie jest tak atrakcyjna. Znacie Państwo sytuację naszego słynnego niegdysiejszego premiera Kazia Marcinkiewicza, który zdecydował się wziąć ślub ze słynną Izabelą, prawda, poetką. Ta Izabela to, słuchajcie, to ona go tak wydoiła na kasę tego Kazika, że to jest <laughs> aż głowa mała. On do dzisiaj płaci jakieś wysokie alimenty, z tego co mi wiadomo, i to chyba na poziomie 5-8 tysięcy. Nie sprawdzałem, ale on się buntuje. Te sprawy tam się toczą cały czas, bo Kazik musi utrzymywać biedną Izabelę, która, no, co będziemy tutaj dużo mówić, no nie chce jej się robić kobiecie i myśli, że skoro wyszła za mąż za Kazika, no to facet będzie takim dostarczycielem, prawda, środków do życia. Więc, drodzy Państwo, faceci, żeby już nie przeciągać, bo to wiemy, jak te sprawy wyglądają, faceci bardzo często padają ofiarami kobiet. Kobiet zepsutych, naprawdę cwanych, u których inteligencja manipulacyjna jest rozwinięta bardzo wysoko, bo wiemy także, że kobiety potrafią stosować przemoc, tak zwaną miękką przemoc. Nie da się zbadać dokładnie, jak duża jest to przemoc, jak wielkie są straty psychiczne, na przykład w przypadku mężczyzny, który doświadcza takiej przemocy. No facet też oczywiście przemoc może stosować, ja to rozumiem. Jeśli to jest fizyczna przemoc, no to mamy jasne, jawne dowody. Natomiast w przypadku kobiet no, wygląda to oczywiście inaczej. I teraz, drodzy Państwo, zapytam Was, jakie Wy macie doświadczenia oczywiście w tej kwestii. W przypadku rozwodu, rozpadu tych związków.
Prawda, gdzie pomijamy te aspekty oczywiście już teraz, kto jest winny, czy rzeczywiście ten facet to był większy szkodnik, związek się rozpadł, no ale ta kobieta jako ta zawsze ofiara generalnie w tym sądzie, jeśli statystycznie oczywiście te dane pokazują, że to kobieta jest przedstawiana jako ofiara, jako skrzywdzona i jako ta, która domaga się rekompensaty doznanego uszczerbku. Wielu facetów, nawet jeśli chciałoby rozwiązać małżeństwo, to już myśli tylko o tym, oczywiście, żeby załatwić to polubownie, już się nawet nie chce żreć z kobietą i idzie bardzo często na taki układ, że ten majątek jest tam na przykład podzielony, albo że on więcej da, mimo że to ona, jak statystyki pokazują, bo ja mówię cały czas o statystykach, że kobiety wnoszą mniej, jeśli chodzi o dobra materialne do związków od mężczyzn, a potem, gdy związki się rozpadają, to mężczyźni tracą albo dużą część tego, co wnieśli, albo nawet i wszystko mogą stracić. Więc te sprawy są naprawdę bardzo nieprzyjemne, mogą się newralgicznie odbić na instytucji małżeństwa w ogóle, no i rozpłodzie, bo, drodzy Państwo, systematycznie spada ilość zawieranych związków małżeńskich. Teraz w zeszłym roku tych związków małżeńskich zawarto bodaj 130 tysięcy, z tego co mi wiadomo. To jest o połowę mniej niż jeszcze parę lat wcześniej. Ludzie, a w szczególności mężczyźni, wiedzą, że może to być dla nich interes nieopłacalny, albo że po prostu pójdą z torbami. Tak to już jest. Gdy ja się, drodzy Państwo, rozwodziłem, to ja złożyłem papiery rozwodowe. Ja chciałem związek rozwiązać, bo wiedziałem, że nie zbuduję niestety na tym materiale porządnego domu rodzinnego i ciepłego. Tak się stało, bo w wielu przypadkach to właśnie kobiety w dużo większej części same składają papiery rozwodowe, ale w moim przypadku było to inaczej. Ja takie papiery rozwodowe złożyłem. Sprawa się toczyła przed sądem wiele miesięcy, naprawdę wiele miesięcy. Pani sędzia szanowna nie chciała w ogóle udzielić rozwodu na początku. Wysyłała tam na jakieś terapie, ale my już z byłą tam moją żoną mieliśmy kwestie te umówione, obgadane, związek ma być rozwiązany i mało tego, tak się umówiliśmy, że dziecko zostaje, słuchajcie, ze mną. Czyli mój syn, który ma tam dzisiaj 20 parę lat, Wskutek ugody, umowy z byłą żoną. Takie podjęliśmy decyzję i pani sędzia, słuchajcie, nie chciała przyznać opieki nad dzieckiem ojcu, czyli mnie. Stwierdziła, że to jest niemożliwe. Stwierdziła, że to jest niemożliwe, żebym ja mógł jako facet otrzymać sądownie opiekę nad dzieckiem. Stąd też ten rozwód był przekładany, no aż w końcu pani sędzia musiała ulec tej presji, że tak już będzie i koniec. I ja nawet nie zdecydowałem się na to, żeby domagać się jakichkolwiek alimentów od matki dziecka. Także tak ta sprawa wyglądała. Ja dostałem tam w sądzie jeszcze karę. Zdaje się, to wtedy było 100 zł. To było dość dużo, drodzy Państwo, no śmiejecie się. Jak na przykład w roku 2003 czy 2004, no to zarobki były na poziomie, jak były 1000 złotych, to naprawdę było dużo. To był czas tej migracji tam, prawda, gdy ludzie uciekali do roboty do Anglii, no bo Tusk tak oczywiście kraj prowadził. Ja dostałem jeszcze karę za obrazę sądu, bo już nie mogę wytrzymać po prostu bełkotu tej kobiety. A ona, słuchajcie, w akcie zemsty przywaliła mi jeszcze kuratora na rok. Tak mnie upokorzyła, żeby pani kurator przychodziła i sprawdzała, co ja takiego robię z tym dzieckiem, no co ja miałbym robić, czy kobiety dostają kuratora. No zastanówcie się, drodzy Państwo, jak mocno musi być upodlony ten, prawda, ojciec w tych sytuacjach, kiedy dochodzi do rozpadu związku małżeńskiego. No a jak się ta sprawa skończyła, ja już o tym na kanale opowiadałem, to była bardzo drastyczna sprawa, jeśli chodzi o kwestię rozpadu tego mojego małżeństwa, no i tego, co się później stało z matką mojego syna, więc teraz do tego wracał nie będę, ale podlinkuję Państwu ten film. Jak tylko YouTube przetworzy ten materiał, podlinkuję go tutaj na karcie u góry, to będziecie mogli go, drodzy Państwo, zobaczyć. Ale ciekaw jestem, co Wy sądzicie, jakie Wy macie doświadczenia w tej materii, w tej kwestii rozwodów, prawda, tych związków, poniżania mężczyzn, czy może znacie sytuacje odwrotne, że to kobieta została nieprzychylnie potraktowana, czyli z pewnego rodzaju stratą, bo mówimy tutaj głównie o kwestiach materialnych, które ciągną za sobą, prawda, nieprzyjemności utraty wypracowanego bogactwa przez jednego małżonka, który w przypadku rozwodu no musi niestety, takie jest prawo, oddawać. Mówię statystycznie, w przypadku facetów jest to liczba dużo większa, oddawać znaczną część wypracowanego majątku, dochodu po to, żeby utrzymywać żonę. To by było tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie.